Dziękuję Państwu. Zapraszam.
Dzisiaj w Sądzie Rejonowym w Przemyślu odbyła się kolejna już rozprawa, na której redaktor naczelny Przemyskiego Telegrafu Daniel Stołowski tym razem przesłuchiwał prezydenta Przemyśla Roberta Homę oraz notariusza Pawła Białochowskiego, pełnomocnika prezydenckiego Komitetu Wyborczego Regia Civitas z 2010 roku. Nie stawił się jedynie pełnomocnik finansowy komitetu, pan Jerzy Uziębło, który będzie ponownie wezwany przez sąd. Świadkowie byli przesłuchiwani na okoliczność udziału Andrzeja Pichura w kampanii wyborczej Roberta Homy i jego komitetu. Drugą ważną kwestią było ustalenie, czy pomoc właściciela firmy REM2 i relacje przyjacielskie prezydenta i Andrzeja Pichura mogły mieć wpływ na wyniki przetargów. W trakcie przesłuchania Robert Homa zdecydowanie temu zaprzeczył. Przesłuchanie odbyło się w związku ze sprawą karną z powództwa prywatnego Andrzeja Pichura o rzekome pomówienie jego osoby i firmy REM2 przez Daniela Stołowskiego w artykule prasowym Układ Homy z REM2, opublikowanym w sierpniu 2014 roku na naszym portalu i w gazecie. Na koniec sąd zgodził się z powołaniem nowych wniosków dowodowych, w tym dostarczenia dokumentacji przetargowej oraz przesłuchanie kolejnych świadków. Na rozprawie, która odbędzie się 5 maja, będzie przesłuchiwany wiceprezydent Grzegorz Hajder oraz czterech urzędników miasta odpowiedzialnych za organizowanie przetargów publicznych na dostawę stolarki okiennej i drzwiowej.
Na zakończenie złożyłem kolejne wnioski dowodowe, w tym o udostępnienie materiałów z konkretnych przetargów publicznych dotyczących montażu stolarki okiennej. Zawnioskowałem także o przesłuchanie następnych świadków, to jest pracowników Urzędu Miasta Przemyśla odpowiedzialnych za organizację przetargów. Mam nadzieję wkrótce skonfrontować odpowiedzi pracowników miasta z dzisiejszymi zeznaniami świadków. Jaki tego będzie wynik? Myślę, że ciekawy. Dla przypomnienia, sprawa toczy się już od listopada 2014 roku, kiedy na pierwszym posiedzeniu pojednawczym nie zgodziłem się na ugodę zaproponowaną przez pana Andrzeja Pichura, co byłoby jednoznaczne z moim przyznaniem się do winy. Nie mogłem tego zrobić, gdyż w artykule napisałem prawdę, a moja wiedza jest jeszcze szersza niż tą, którą pokazałem w artykule. Dlatego przed publikacją zawiadomiłem organy ścigania o podejrzeniu popełnienia przestępstw, w które mogą być uwikłane ważne osoby w mieście. Przed złożeniem pozwu Andrzej Pichur zarzucił mi kłamstwo na łamach prasy i zapowiedział, że ja i mój wydawca Rafał Oleszek poniesiemy za to konsekwencje. Przypominam, że prezydent Robert Homa mi także zarzucił kłamstwa i pomówienia w artykule. Prezydent sprawy jednak nie skierował do sądu i powiedział, że czeka na rozstrzygnięcie odpowiednich organów, które zawiadomiłem. Pozew Andrzeja Pichura traktuję więc jako próbę uciszenia dziennikarza, który odważył się pisać o niegospodarności prezydenta oraz o znajomościach z Andrzejem Pichurem, które mogą mieć wpływ na rozstrzygane przetargi w Urzędzie Miasta Przemyśla. W artykule Układ Homy z REM 2 napisano o dużej ilości dostaw okien dla budynków podlegających Urzędowi Miasta w ramach przetargów, w których REM 2 był głównym wykonawcą lub podwykonawcą.
W mojej ocenie pozew jest też próbą zastraszenia innych osób, które mogłyby przekazać cenne wiedzę dziennikarzom lub prokuraturze. Sprawa karna przeciwko mojej osobie nie skończy się szybko. Informuję, że nadal toczy się śledztwo z mojego zawiadomienia, w którym powiadomiłem organy ścigania m.in. o podejrzeniu popełnienia przestępstw przy przetargach na dostawę stolarki okiennej. Jestem dobrej myśli co do jego zakończenia. To tyle, jeśli chodzi o oświadczenie.